W tym wideo pokażę, jak rozwiązać problem, gdy telefon komórkowy się zawiesił. Nie ma znaczenia, czy to iPhone, czy Android. Gdy ekran przestaje reagować, należy wykonać wymuszony restart, czyli ponowne uruchomienie za pomocą kombinacji przycisków. Każde urządzenie, zarówno Android, jak i iPhone, ma własną kombinację do takiego restartu. Zalecam wyszukać w Google hasło wymuszony restart wraz z modelem telefonu. Znajdziesz tam zdjęcia i filmy, które dokładnie pokazują, jak to zrobić dla konkretnego urządzenia. Najczęściej wystarczy przytrzymać przycisk zasilania albo jednocześnie przycisk zmniejszania głośności i przycisk zasilania. W nowszych iPhone'ach kombinacja wygląda tak. Raz naciśnij przycisk zwiększania głośności, raz przycisk zmniejszania głośności, a następnie przytrzymaj przycisk zasilania. Nie rób tego jednocześnie. Najpierw zwiększanie, potem zmniejszanie, a na końcu przytrzymanie przycisku zasilania, aż ekran stanie się czarny i pojawi się logo Apple. To oznacza, że telefon został ponownie uruchomiony. To zazwyczaj rozwiązuje problem. Jeśli chcesz w pełni wykorzystać możliwości swojego iPhone'a i poznać proste instrukcje krok po kroku, zajrzyj do opisu. Dziękuję za obejrzenie tego wideo.